W imieniu społeczności uczniowskiej mam zaszczyt powitać dyrekcję, grono pedagogiczne, pracowników administracji i obsługi szkoły, jak również Was, drogie koleżanki i koledzy. Z tej okazji życzę wszystkim wszystkiego co najlepsze i oby ten rok był dla nas pomyślny. W dniu dzisiejszym wypada pięćdziesiąta trzecia rocznica wybuchu drugiej wojny światowej. Delegację do złożenia kwiatów na grobach żołnierzy proszę o wystąpienie. Baczność! Poczet sztandarowy wprowadzi sztandar. Sztandarowi cześć! Spocznij. Baczność do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Prosta matka dzieła, zawołanie żeby. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za swoim przewodem, łączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za swoim przewodem, łączy się z narodem.
Po hymnie. Proszę o zabranie głosu pana dyrektora.
Widzę, że wakacje spowodowały, że część z Was zapomniała pewne sprawy. Przykro mi o tym mówić na wstępie, ale kiedy grany jest hymn państwowy, stoimy na baczność, a pozycja na baczność powinna być już wszystkim znana, ponieważ od wielu lat uczycie się tej pozycji. Stoimy ręc, z rękami opuszczonymi, a nie tak jak niektórzy z Was trzymali sobie tak w kieszeniach, bądź jeszcze inaczej. Jest to naprawdę uszanowanie, oddanie jakiegoś hołdu i proszę na przyszłość, żeby przyjmować tą postawę zasadniczą. No cóż, niedawno się żegnaliśmy, a już nam przyszło się witać. Z tego powodu bardzo się cieszymy, my grono pedagogiczne, że już się spotykamy, że wakacje, które wam najprawdopodobniej, tak jak i nam, szybko minęły, były udane. Pogoda jak nigdy dotąd dopisywała. Można było wypocząć, uprawiać turystykę, wędrować po kraju, po świecie. I z pełnymi zapasami sił przyjść teraz do szkoły, ażeby pokonać następny etap w swoim życiu, uzyskać promocję do następnej klasy bądź świadectwo ukończenia szkoły dla niektórych. Szczególnie gorąco witamy naszych młodych przyjaciół, którzy przyszli w tym roku do naszej szkoły po y, wielkich bataliach. W tym roku, jak wiecie, jak nigdy dotąd egzaminy bądź konkursy świadectw przebiegały z dużą liczbą kandydatów i ci, którzy do nas się dostali, mogą uważać się naprawdę za tych szczęśliwych, na których no to szczęście padło, że mogą być w naszym gronie. Chciałbym życzyć wszystkim wiele sukcesów, pomyślności w tym roku szkolnym, samych najlepszych ocen, jak najmniej kłopotów z nauką, z nami, prawda? Nam wszystkim jak najmniej kłopotów z wami. I kilka takich na wstępie uwag, y, które chciałbym, żebyście sobie do serca przyjęli, bo są to bardzo ważne rzeczy i jeżeli jakieś problemy się zdarzają w ciągu roku szkolnego, to zawsze one są związane z tymi kilkoma punktami. Pierwsza sprawa to dyscyplina. Wiecie o tym, że jest was dużo. Wystarczy spojrzeć, jest tysiąc pięćset osób ponad Jest to naprawdę spora gromadka młodzieży i w każdej takiej grupie dużej, żeby organizacja przebiegała sprawnie roku szkolnego, musi być zachowana dyscyplina. Chce, chcielibyśmy, najlepiej by było, żeby ta dyscyplina nie była wymuszana przez nas, żeby, żeby była świadoma, żebyście wiedzieli, że są pewne zasady, jest regulamin szkoły i ten regulamin szkoły jest nie po to, żeby wam utrudniać życie, tylko żeby nam wszystkim ułatwiać życie, żeby po prostu nam jakoś wspólnie się pracowało bezkonfliktowo. Druga sprawa to już sam dzisiejszy dzień spowodował, że spotykamy się tutaj, mimo że troszeczkę nam kapie na głowę. Za to przepraszam was, ale musimy niestety uszanować pracę naszych pań sprzątaczek, które przez dwa tygodnie pucowały mocno szkołę, żebyście przyszli do szkoły i mieli czysto. No nie mogliśmy doprowadzić do tego, żeby dzisiaj w jeden dzień zniweczyć pracę, dwutygodniową pracę wielu ludzi. Dlatego postaramy się przyspieszyć dzisiejsze to spotkanie i niestety no tutaj przeprowadzimy. Od jutra wszyscy wchodzimy do szkoły tylko w kapciach. Dla klas pierwszych informacja, że każdy musi się zaopatrzyć w kapcie. Bez kapci nie będziemy wpuszczać do szkoły. Drugą sprawą, którą w zeszłym roku daliśmy wam czas na przyzwyczajenie się do tego, to są identyfikatory. Od jutra wszyscy, cała społeczność szkolna nosi identyfikatory. Prosimy o zaopatrywanie się w identyfikatory w sekretariacie szkoły u pani Teresy Cybulskiej. To jest pierwsza pani, która siedzi pierwsza po lewej stronie, yy, po lewej stronie od wejścia. Następna sprawa to systematyczność nauki. Każdy o tym wie, ale chciałbym przypomnieć, że bez systematycznej pracy nie będzie ostatecznych wyników. A systematyczność wiąże się jednocześnie z frekwencją. Jeżeli ktoś będzie zbyt często opuszczał szkołę, wiadomo, że nie będzie tej systematycznej pracy. My uznajemy tą samą zasadę, co w zeszłym roku, z tym, że będziemy w tym roku już ostrzej to traktować. Jest w tej chwili wolność, każdy ma prawo wyboru i uważamy, że jeżeli ktoś piętnaście godzin opuści, to jest mniej więcej dwa dni nauki, dokonuje świadomie sam wyboru rezygnacji ze szkoły. Tak będziemy to traktować. Oczywiście, jeżeli to będzie nieobecność nieusprawiedliwiona. Już dzisiaj, przechodząc między wami, no przykro mi to było słuchać, ale stała grupka dziewcząt i padła z tamtej strony taka wiązanka, że aż, prawda, Szybciutko stamtąd uciekłem, żeby nie popatrzeć się, kto to jest, bo bym musiał już od razu wyciągać konsekwencje. Słuchajcie, naprawdę będziemy w tym roku, wypowiadamy wojnę wulgarności. Nie będziemy tolerować wulgarnego wyrażania się, wulgarnego słownictwa. Mamy jeden z najpiękniejszych języków na świecie i musimy ten język szanować. Jest on piękny, możemy się wypowiadać na każdy temat bez wulgarnych słów, bez używania tego słownictwa, które naprawdę nikomu chluby nie przynosi. Prosimy również o kulturę na co dzień. Wielu z, na, wielu z Was nie kłania się osobom, które Was nie uczą. Nawet nie kłaniacie się osobom, które uczą. Nam nie chodzi o to, żeby się po prostu wciąż odkłaniać Wam. Chodzi tylko o to, żeby Was uczyć kultury. Jeżeli przebywamy w jakimś środowisku, znamy się z widzenia, wypada jeden drugiemu, oczywiście młodszy starszemu, żeby się ukłonił. Jest to naprawdę oznaka kultury. Wtedy wiadomo, że ten człowiek jakiś poziom sobą reprezentuje. Następna sprawa, właściwie najgorsza chyba z tych wszystkich spraw. Mieliśmy w zeszłym roku wiele przypadków używania miotaczy gazu. Skonsultowaliśmy się w tym roku zdecydowanie z policją i będziemy informować, przekazywać właściwie. W zeszłym roku sami rozpatrywaliśmy te sprawy. W tym roku będziemy przekazywać takiego delikwenta policji i policja będzie wytaczać normalnie sprawę, bo są to w tej chwili już rzeczy karalne. Nie wolno używać bez zezwolenia i bez uzasadnienia miotaczy gazu. Jest to broń uznana za... Kiedyś to był po prostu element, który można było, detal, który można było kupić na rynku, dzisiaj jeszcze chyba też, ale jest to broń. Nie wolno jej używać, nie wolno jej posiadać, chyba że ma się na to specjalne zezwolenie. Yy... Tyle bym miał tych uwag wstępnych, nie będę się tutaj rozwodził, bo widzę, że znów jakaś mała chmurka nadeszła. Chciałbym jeszcze raz na koniec życzyć, życzyć Wam wszystkiego najlepszego. Chciałbym swoim koleżankom, kolegom również życzyć jak największych sukcesów, jak najwięcej powodzenia w pracy wychowawczej, dydaktycznej. No i żeby nie było tylu złych świadectw, co w zeszłym roku, bo pobity był chyba rekord. Powodzenia. Na koniec chciałbym przedstawić wszystkim swoich zastępców. Koleżanka Anna Bobkowicz odpowiada za liceum ogólnokształcące, liceum medyczne i klasy dziewiarskie.
Kolega Karol Jabłoński, technikum elektryczne. Kolega Kukuła, technikum mechaniczne i klasy pokrewne. Kierownik warsztatów kolega Ryszard Kusy. Zastępca kierownika do spraw mechanicznych kolega Henryk Bednarek. Nieobecny dzisiaj, tak? Jest kolega Bednarek? Tak. Yy, zastępca do spraw elektrycznych kolega Henryk Szymczak. Zastępca kierownika do spraw drzewnych kolega Mariusz Gutrze. Tak, wychowawców poznacie już na lekcjach wychowawczych, za długo by tutaj to trwało, gdybyśmy się przedstawiali. Informacja ostatnia. Jutro o godzinie siódmej piętnaście, wcześnie trzeba wstać, klasy pierwsze mają spotkanie z wychowawcami w szkole. Wszyscy, przy, wszyscy, wszystkie klasy pierwsze przychodzą z kapciami, idą do boksów na dole, panie szatniarki pokażą, gdzie to jest, wskażą drogę, rozbierają się i przechodzą na pierwszą lekcję wychowawczą ze swoim wychowawcą. O godzinie siódmej piętnaście. Dziękuję.
Głos zabierze teraz ksiądz Andrzej.
Dziękuję za udzielenie głosu. Chciałem Was w imieniu wszystkich katechetów, którzy w tym roku będą pomagać Wam i Waszym wychowawcom w pracy pedagogicznej, chciałbym Was powitać w nowym roku szkolnym. Jedną z katechez, którą miałem w zeszłym roku z moimi klasami, była na temat talentów. Każdy z nas otrzymuje od Pana Boga talenty. Jeden, jeden talent, kto inny pięć talentów. I te talenty mamy w życiu odnajdywać i rozwijać. I w tym roku życzę Wam, abyście potrafili ten rok przeżyć właśnie na szukaniu i na rozwijaniu talentów. Nie tylko tych związanych z nauką, ale również ze sportem, turystyką, śpiewem, muzyką i tak dalej. Tak wiele jest różnego rodzaju darów, które Pan Bóg nam dał, że powinniśmy je odnajdywać, rozwijać. Tego Wam wszyscy życzymy na nowy rok szkolny. Szczęść Boże.
A teraz zapraszam do części artystycznej, której program został przygotowany przez laureatów Festiwalu Kołobrzeskiego. Pierwszy utwór, który zostanie wykonany, był właśnie zaprezentowany na wspomnianym wcześniej festiwalu i nagrodzony.
Panno pszeniczna, zielonooka, pochyl się nad moim życiem. Panno w włosach sypkich jak piasek, pozwól się tobą zachwycić. Panno pszeniczna, miodowa panno dobrej nadziei, kiedyś ci serce podarowałam, okryj mnie płaszczem nadziei. Świetlista, promienna panno, nie pozwól mi długo czekać. Drogą samotną, krętą i stromą, idę do ciebie z daleka. Panno pszeniczna, miodowa panno dobrej nadziei, kiedyś ci serce podarowałam, okryj mnie płaszczem Ogrzej mi serce w nocy, ogrzej mi myśli w dzień, niech echo twoich kroków rankiem napełni się. Zamień smutki w kolendę, zdejmij z oczu cień. Ogrzej nam serca w nocy, ogrzej nam myśli w dzień. Panno pszeniczna, miodowa panno, pochyl się nad moim życiem. Panno w włosach sypkich jak piasek, pozwól się tobą zachwycić. Panno pszeniczna, miodowa panno dobrej nadziei, kiedyś ci serce podarowałam, okryj mnie płaszczem nadziei. Ogrzej mi serce w nocy, ogrzej mi myśli w dzień, niech echo twoich kroków rankiem napełni się. Zamień smutki w kolendę, zdejmij z oczu cień. Ogrzej nam serca w nocy, ogrzej nam myśli w dzień.
Pararam, pararam, pam, param. Pararam, pararam, pam, param.
Kiedy niebo do morza przytula się z płaczem, liche sosny garbate do reszty wykrzywia. Brzegiem nocy wędrują bezdomni tułacze i nikt nie wie, skąd idą, jaki wiatr ich tu przyjął.
Do tawerny pod wesołą zgrają, do tańczących rozstukanych ścian i do dziewczyn, które serca za złamany grosz oddają, nie pytają, czy ty czy brak. Do tawerny pod wesołą zgrają, do tańczących rozstukanych ścian i do dziewczyn, które serca za złamany grosz oddają, nie pytają, czyś ty kiep, czy pan. Pararam, pararam, pam, param. Pararam, pararam, pam, param. Gdy wiatry w noc chmurną zawody przegonią, gdy pół słońca, pół nieba, pół morza rozpali, opuszczają wędrowcy uśpioną gospodę, z pierwszą bryzą znikają w pomarszczonej dali. A w tawernie pod wesołą zgrają, pływa smutek z okopconych ścian, a dziewczyny z półgrosików amulety układają na kochanie, na tęsknotę i na żal. A w tawernie pod wesołą zgrają, pływa smutek z okopconych ścian, a dziewczyny z półgrosików amulety układają na kochanie, na tęsknotę i na pararam, pararam, pam, param. Pararam, pararam, pam, param. Kiedy banda jesienna jak mgła cię otoczy, kiedy wszystko postawisz na kartę przegraną, zamiast siedzieć bezczynnie i płakać lub sioczyć, weź węzełek na plecy, ruszaj w świat i w nieznane. Do tawerny pod wesołą zgrają, do tańczących rozhukanych ścian i do dziewczyn, które serca za złamany grosz oddają, nie pytają, czyś ty kiep, czy drań. Do tawerny pod wesołą zgrają, do tańczących rozhukanych ścian i do dziewczyn, które serca za złamany grosz oddają, nie pytają, czyś ty kiep, czy pan. Parara, parara, pam, para. Parara,
Słuchajcie, chciałem wam przedstawić, to jest klasa pierwsza C ogólniaka o profilu muzycznym. Dziękujemy za piękny występ i w tym czasie, kiedy wyście smażyli brzuchy w Kołobrzegu, oni ciężko tyrali po to, żeby zdobyć sukcesy. Słuchajcie, opowiedzcie coś o tym. Proszę bardzo, jakie, jakie, jakie żeście osiągnęli tam sukcesy? Proszę bardzo. No, może solistka nam powie, proszę. Ile piosenek śpiewaliście?
Jedną.
I jakie, jakie sukcesy? Jaką nagrodę zdobyliście?
Aha. <laughs> Była to nagroda centralnego, dyrektora Centralnego Wojska Polskiego.
Tak. Czy śpie- śpiewaliście tą piosenkę, którą u nas tutaj śpiewaliście?
E, tak, Pannę Pszeniczną.
Tą pierwszą, tak?
Tą pierwszą.
Bardzo ładna piosenka. No ja myślę, że y, gdyby nie ten deszcz, to by nam tutaj urządzili wspaniałą dyskotekę, byśmy gdzieś do czternastej potańczyli sobie. No ale deszcz pada i niestety... Ale na co dzień będziemy mieli ich w szkole, także wykorzystamy maksymalnie. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Baczność! Pieśń szkoły.
Przeciw przemocy wziąłeś miecz prawicę, przeciwko kłamstwu broniłeś się krzyżem, plemiona wiarą połączyłeś liczne, by miały matkę kochaną ojczyznę. Twoim imieniem wierzchu się chlubimy, z dumą mówimy, że nasz sierp Piastowy wytrwał zmagania z mocami strasznymi i niebudoną pośród dziur dziejowych, bo naszą sprawą jest ocalić ludzi prawdą, miłością, męstwem i Skarbami ducha, za który się trudzisz, zawsze nas uczysz wbrew naszym słabościom.
Spocznij. Baczność. Poczet sztandarowy wyprowadzi sztandar. Spocznij. Proszę jeszcze o chwilę uwagi, za chwilę podane zostaną pewne komunikaty.